Drodzy Państwo, czyste zęby są gwarantem zdrowych zębów. Ząb ma 5 powierzchni: żującą, policzkową, podniebienną lub językową oraz mezjalną i dystalną, czyli bliższą i dalszą. I właśnie te dwie ostatnie zazwyczaj są traktowane po macoszemu. Szczoteczka oczyści 3 powierzchnie zębów, a co z dwiema pozostałymi? Nawet jeżeli będziemy posiadać najbardziej nowoczesną szczotkę do zębów, powierzchnie styczne nie zostaną należycie oczyszczone, płytka bakteryjna będzie się tworzyć i pojawi się próchnica właśnie na powierzchniach stycznych. Są one najbardziej zdradliwe, gdyż trudne do wykrycia w początkowym stadium. Czasem dopiero ból sygnalizuje, że z zębem coś złego się dzieje, ale wtedy to już tylko leczenie kanałowe zęba. Czy nić dentystyczną musimy używać 2 razy dziennie? Nie, wystarczy wieczorem. W nocy jest nasilone wydzielanie śliny. Sprzyja to namnażaniu się bakterii, dlatego istotne jest, żeby przed snem zęby dokładnie oczyścić z wszelkich złogów i resztek jedzenia. A jak jej używać? Ważną sprawą jest ochrona brodawki dziąsłowej, dlatego ząb obejmujemy nicią na kształt litery U lub C, przesuwamy ją od dołu do góry z obu stron. Wtedy jesteśmy pewni, że dwie powierzchnie w jednej przestrzeni międzyzębowej są oczyszczone. I na koniec ważna sprawa, język. Jego grzbietowa część to siedlisko bakterii beztlenowych, które przyczyniają się do chorób przyzębia, a także mają ogromny wpływ na nieświeży oddech. Schorzenia układu pokarmowego to tylko 5%, a w pozostałych przypadkach za przyczynę nieświeżego oddechu odpowiadają bakterie, które znajdują się w jamie ustnej. Skrobaczka do języka lub odwrotna strona główki szczoteczki ze specjalną powierzchnią służy do higieny języka. Włosie jest zbyt twarde i może doprowadzić do zapalenia brodawki. Kilkanaście ruchów na języku od jego nasady do przodu wystarczy, żeby pozbyć się wszelkich naleciałości z powierzchni języka. Reasumując, szczoteczka, nitka i skrobaczka do języka. One powinny być używane codziennie przez każdego z nas. Jeszcze raz podkreślę, używane, a nie obecne w naszej łazience, bo bardzo często na pytanie, czy używa Pan nitki, słyszę, tak, mam ją w łazience. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do kolejnego odcinka Artodonto TV.